Witam w dzisiejszym odcinku. Jestem Monika. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, kliknij subskrypcję, aby nie przegapić żadnego odcinka. Chcesz zyskać pewność siebie, budować silne relacje, odkryć pasję i skutecznie realizować cele? Fascynuje Cię psychologia pozytywna, neurologia i terapia poznawczo-behawioralna? Jesteś we właściwym miejscu. Dołącz do nas i odkryj strategie, które pomogą Ci zbudować lepsze życie.
Czy zdarzyło Ci się kiedyś usiąść na kanapie po ciężkim dniu, wziąć głęboki oddech i nic? Nadal czujesz napięcie w ciele, mimo że wokół panuje cisza. Masz chwilę dla siebie, ale twoje myśli biegają jak szalone. To nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. To znaczy, że twój organizm może już nie reagować na stres tak, jak kiedyś. Chcę Ci dzisiaj opowiedzieć historię Ani. Ania przyszła do mnie z poczuciem, że wszystko ją zawodzi. Medytacja ją irytowała, spacery nie przynosiły ulgi, a każda próba relaksu kończyła się wyrzutami sumienia, bo przecież w tym czasie mogłaby zrobić coś pożytecznego. Powiedziała coś, co zapamiętałam. Czuję, że ciągle gnam. Nawet kiedy nic nie robię, jestem spięta. Moje ciało nie umie się wyłączyć, jakby nie znało już innego trybu niż działaj. Odpoczynek to dla mnie stres. Czasem nawet mam wrażenie, że słyszę, jak sama siebie poganiam w mojej głowie, a tak bardzo się staram. Chyba oszalałam. Nie, Ania oczywiście nie oszalała. Ktoś po prostu musiał jej powiedzieć, nie musisz ciągle czegoś robić, żeby zasłużyć na odpoczynek. Twoje ciało jest już zmęczone, nie potrzebuje więcej starań. Twoje ciało potrzebuje twojej obecności. Nie powiem ci, że to było łatwe dla niej, cały proces, aby to zrozumieć i zacząć zmieniać. Na początku czuła irytację, opór, niechęć. Głos w jej głowie szeptał: to strata czasu. Co ty robisz, kobieto? Powinnaś być produktywna. Weź się do czegoś. Ale mimo tego spróbowała. Zaczęłyśmy od czegoś absurdalnie prostego. piętnaście minut dziennie. Cisza. Bez planu, bez celu. Ania po prostu była. Po kilku tygodniach coś się zmieniło. Zaczęła się uśmiechać, często nawet bez powodu. Poprawiła się jakość jej snu, łatwiej zasypiała. I to był moment, w którym jej organizm powiedział wreszcie: dziękuję, w końcu mnie słyszysz.
Ale co tak naprawdę działo się z Anią i co może dziać się z Tobą w podobnej sytuacji, albo co dzieje się z Tobą, jeśli jesteś w podobnej sytuacji? Na pewno słyszałaś albo słyszałeś o kortyzolu. Kortyzol to hormon, który często nazywamy hormonem stresu. Dlaczego? Bo jego poziom rośnie, gdy jesteśmy zestresowani. To trochę jak wewnętrzny alarm. Nasze ciało mówi: uwaga, coś się dzieje, mobilizujemy się. Kortyzol pomaga nam mieć więcej energii, szybciej reagować, zwiększa ciśnienie krwi i poziom cukru, żebyśmy mogli poradzić sobie z trudną sytuacją. I to naprawdę działa w krótkim czasie. Ale jeśli ten stan przedłuża się, bo żyjemy w napięciu tygodniami, miesiącami albo latami, poziom kortyzolu przestaje wracać do normy i wtedy ciało się buntuje. I pojawia się coś, co określa się jako rezystencję typu A. To sytuacja, w której komórki Twojego ciała przestają słuchać kortyzolu, bo ten krąży we krwi cały czas. Ciało przestaje reagować na ten sygnał. Jakby ktoś nieustannie pukał do drzwi z hasłem alarm, działaj, alarm, aż w końcu przestajesz to słyszeć. Ale to nie znaczy, że stres znika. To znaczy tylko tyle, że trzeba pukać mocniej. Więc organizm zaczyna walić pięściami w te drzwi i produkuje jeszcze więcej kortyzolu. Z każdą kolejną dawką jesteś bardziej napięta, bardziej zmęczona i bardziej bezradna. I wtedy już nie działa nic. Ani urlop, ani spokojny wieczór, ani leżenie na kanapie, bo twoje ciało nie przestaje czuwać. Ono nie wie, że już może odpocząć. To błędne koło, bo więcej kortyzolu to więcej napięcia. Więcej napięcia to trudniejsze wyciszenie, a trudniejsze wyciszenie to jeszcze więcej kortyzolu. To nie twoje lenistwo i nie brak silnej woli. To biologia. A skoro tak, to znaczy, że można to zmienić. Jak więc przerwać to błędne koło? Są trzy rzeczy, które naprawdę działają, pod warunkiem, że potraktujesz je nie jako kolejne zadanie, jako wyzwanie, ale jako prezent dla siebie.
Po pierwsze, to codzienne rytuały ciszy i obecności. Brzmi skomplikowanie? Wcale nie jest. To mogą być bardzo proste chwile. Poranny kubek herbaty wypity w ciszy, patrzenie przez okno, spacer bez telefonu, dziesięć minut siedzenia na kanapie z zamkniętymi oczami. Nie chodzi o to, żeby wyciszyć umysł. Chodzi o to, żeby na chwilę przestać chcieć czegoś od siebie. To są sygnały, które wysyłasz swojemu ciału. Nie musisz walczyć. Jesteś bezpieczna. Już możesz odpocząć. I naprawdę to działa, ale tylko wtedy, gdy robisz to codziennie. To jak podlewanie kwiatka. Nie raz, a regularnie. Po drugie, świadomy oddech i mikroprzerwy. Wiem, o oddychaniu powiedziało się już chyba wszystko, ale prawda jest taka, że większość z nas oddycha płytko i szybko i robi to nieświadomie. A oddech to najprostsze i najskuteczniejsze narzędzie do regulowania układu nerwowego. Zrób dziś eksperyment po jakiejś stresującej rozmowie, sytuacji albo przed jakimś ważnym zadaniem. Zatrzymaj się na jedną minutę i weź trzy powolne, głębokie oddechy. Poczuj, jak unosi się twoja klatka piersiowa, jak opada brzuch. Nic więcej. Nie musisz robić nic więcej. To wystarczy, żeby wyłączyć tryb przetrwania i powiedzieć swojemu ciału: ok, nie trzeba się bać, teraz możesz działać spokojnie. A mikroprzerwy w ciągu dnia to na przykład trzy minuty w ciszy, przeciągnięcie się, krótki spacer po mieszkaniu. Są one jak małe resetowanie systemu. W świecie, który nas pogania, ty możesz się zatrzymać i to jest twoja siła. I po trzecie, to zgoda na bycie, a nie na ciągłe działanie. Zgoda na bycie, a nie na ciągłe działanie. Powtarzam to specjalnie, bo jednym z największych źródeł napięcia nie jest to, co robisz, ale to, że wciąż musisz coś robić. Musisz być produktywny. Musisz być zorganizowana, efektywny, pomocna, szybki, dostępna. I nawet kiedy masz wolny czas, w głowie ciągle słyszysz: powinnaś coś zrobić, powinieneś gdzieś pójść. Zgoda na bycie to coś innego. To moment, w którym mówisz sobie: Nie muszę zasługiwać na odpoczynek. Nie muszę być lepsza, żeby być wystarczająca. Teraz jestem ważny ja. Czasem to tylko dziesięć minut dziennie, ale jeśli dasz sobie do nich prawo, twoje ciało w końcu odetchnie. I z tego oddechu zacznie się twoja zmiana. Czy warto? I co z tego będziesz mieć? No cóż, zauważysz, że na przykład sen przychodzi ci łatwiej. W głowie robi się ciszej. W ciele pojawia się spokój. I co ciekawsze, wraca motywacja, bo kiedy nie walczysz ze sobą, masz siłę wrócić do siebie. Jeśli dziś czujesz, że nie umiesz się wyciszyć, nie umiesz odpocząć, nie umiesz się zatrzymać, to nie znaczy, że coś z tobą nie tak. To znaczy, że twoje ciało prosi cię o coś więcej niż wolny wieczór. Prosi cię o troskę, o obecność, o prawdziwą regenerację. A ty? Kiedy ostatni raz pozwoliłeś albo pozwoliłaś sobie po prostu być? Bez presji, bez planu, bez celu. Napisz mi o tym. Jeśli ten odcinek cię poruszył, podobał ci się, udostępnij go komuś, kto też potrzebuje usłyszeć, że nie jest słaby, nie szaleje, jest tylko przeciążony. Zasługujesz na odpoczynek, który naprawdę działa. Zasługujesz na ciszę, która leczy i zasługujesz na siebie. Życzę Ci wspaniałego dnia. Do usłyszenia.